Według danych Centralnej Komisji Egzaminacyjnej w bieżącym roku na trzysta czterdzieści trzy tysiące osób przystępujących do obowiązkowych egzaminów maturalnych nie zdało ponad osiemdziesiąt cztery tysiące maturzystów. To prawie jedna czwarta wszystkich zdających maturę. Bez prawa powtarzania matury w tym roku pozostało siedem procent uczniów. Zdaniem C K E przyczyny były związane ze złymi narzędziami nauczania, jak i z brakiem motywacji samych uczniów. Jak zdrowo motywować uczniów do nauki?
Uważa się, zwłaszcza w tych materiałach amerykańskich, że tak zwane zdrowe motywowanie uczniów jest właściwie kluczem do sukcesu pedagogicznego. Nie trzymanie uczniów za łeb, tylko po prostu doprowadzenie do tego, żeby oni sami chcieli nabyć wiedzę, współpracować z nauczycielem i dochodzić do tych efektów pożądanych, które każdy system szkolny sobie tak czy inaczej zarysowuje. Sposób na znalezienie klucza do tych motywacji jest to patrzenie na zainteresowania dzieci. To zresztą nie jest akurat, to nie jest wykrycie, czy powiedzmy odkrycie zrobione przez autora książki, o której rozmawiamy, ale profesjonaliści i psychologowie dobrze wiedzą, że właśnie w ten sposób, poprzez zorientowanie się, jakiego rodzaju zainteresowania dziecko przejawia, można trafić i skłonić je do, do pracy. Zupełnie przykład z innej książki, którą kiedyś tłumaczyłem, amerykańskiej. Pamiętam, że uderzyło mnie jako coś zupełnie niezgodnego z polskimi doświadczeniami, że mieli chłopca, który się interesował deskorolką. W związku z tym całą matematykę starano się go skłonić do tego, żeby, żeby robił obliczenia dotyczące długości, szerokości i paru jeszcze innych rzeczy do tej deskorolki, uważając, że jest to coś, co tak dla niego jest ważne w życiu, że przy okazji może się też nauczyć arytmetyki.
Obok kwestii braku motywacji do nauki wśród uczniów istotnym problemem jest utrzymanie dyscypliny w klasie. Badania naukowe, rozmowy z nauczycielami i rozmowy z uczniami pokazują, że z lekcji, na której brakuje dyscypliny, niezadowoleni są nie tylko nauczyciele, ale również i uczniowie. Pracowici i żądni wiedzy uczniowie są rozgoryczeni, gdy nauczycielowi nie udaje się stworzyć im warunków do pracy. Uczniowie, którzy lubią psocić, oczekują, że nauczyciel łagodną presją przywoła ich do porządku.
Nie ma tak dobrze, żeby wszystko było zawsze wiadomo, czyli inaczej mówiąc, Próbować dawać jasne reguły, czyli wyraźnie, nauczyciel musi wyraźnie powiedzieć, jakiego, czego on oczekuje. Jeśli nauczyciel jest nie, sam jest niedookreślony, czyli jakby nie, nie umie sformułować, co to właściwie znaczy taki po, jakiś poziom szmerów, który jest dopuszczalny, a poziom hałasu, który jest niedopuszczalny, on musi umieć to przekazać, tym bardziej, że yy, przecież w pedagogice, tak jak w ogóle w całym życiu społecznym, mamy bardzo słaby zasób słów na opisywanie pewnych, pewnych stanów. W gruncie rzeczy yy, możemy użyć zwrotu uczeń powinien się grzecznie odnosić do nauczyciela. No bardzo to tak ładnie brzmi yy, i my jako dorośli mniej więcej pewnie wiemy, o co chodzi, ale wcale to nie, nie jest jasno zrozumiałe dla każdego dzieciaka. Znowuż takie ogólniki jak grzecznie, pilnie i tak dalej trzeba próbować roz, rozkładać na czynniki pierwsze, czyli, czyli próbować dzieciakowi pokazywać, z jakich składowych elementów prostych zachowań składa się to, że powiemy o nim w porządku, robi to tak, postępuje tak, jak trzeba.